O mój rozmarynie, rozbijaj się, wszyscy kobiety uciekają ze wsi, ale nie ja. Wszyscy kobiety uciekają ze wsi, ale nie ja. Młodzi tylko patrzą, jak ze wsi zwiać. Młodzi tylko patrzą, jak ze wsi zwiać. Wieś im śmierdzi gnojem, wieś ich straszy znojem, nie chcą jej znać. Wieś im śmierdzi gnojem, wieś ich straszy znojem, nie chcą jej znać. Boląki beton i miejski gwar, boląki wsi beton i miejski gwar. Normowaną pracę, comiesięczną płacę, swobody czas. Normowaną pracę, comiesięczną płacę, swobody czas. A ja lubię rozwal przedniwych pól, a ja lubię rozwal przedniwych pól, gdy dojrzałe kłosy szumią pod niebiosy, jak pszczeli ul. Gdy dojrzałe kłosy szumią pod niebiosy, jak pszczeli ul. A ja lubię spokój zielonych łąk, a ja lubię spokój zielonych łąk, południową ciszę, w której można słyszeć, jak strzela bąk. Południową ciszę, w której można słyszeć, jak strzela bąk. A ja lubię wierzby, łagodny cień, a ja lubię wierzby, łagodny cień, w której jest najmilej odpocząć na chwilę w upalny dzień. W której jest najmilej odpocząć na chwilę w upalny dzień. Bo ja kocham swoją rodzinną wieś, bo ja kocham swoją rodzinną wieś. Pola, domy, drzewa, ludzi, którym śpiewam tę prostą pieśń. Pola, domy, drzewa, ludzi, którym śpiewam tę prostą pieśń.
No teraz, a teraz trzeba zaśpiewać górnikom. Górnicy, górnicy, co węgiel kopiecie. No i co dalej?
Miastach, miasteczkach i wioskach, kaj Wisła zaczyna swój bieg. Po lasach chmielowych na łąkach rozlega się wesoły śpiew. Na Śląsku, na Śląsku, na ziemi pełnej kras, ludowa piosenka jednoczy wszystkich nas. Lecz nasza piosenką przeleci przez cały kraj i wracaj do nas, do naszych śląskich chat. Lecz nasza piosenką przeleci przez cały kraj i wracaj do nas, Do naszych śląskich chat. Piosenka nam życia dodaje, słoneczny zamienia się dzień. Piosenka i Bogu na chwałę, gdy wokół rozlega się dźwięk. Na Śląsku, na Śląsku, na ziemi pełnej gwiazd, ludowa piosenka jednoczy wszystkich nas. Leć nasza piosenko, przeleć przez cały kraj i wracaj tu do nas, do naszych śląskich chat. Leć nasza piosenko, przeleć przez cały kraj i wracaj tu do nas, do naszych śląskich chat. Tradycją zaginąć nie damy, dziedzictwem jest barani strój. Kultura też swoja połowy, więc razem zaśpiewamy znów. Na Śląsku, na Śląsku, na ziemi pełnej gwiazd, ludowa piosenka jednoczy wszystkich nas. Leć nasza piosenko, przeleć przez cały kraj i wracaj tu do nas, do naszych śląskich chat. Leć nasza piosenko, przeleć przez cały kraj i wracaj tu do nas, do naszych śląskich chat.
Pójdź, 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 gibnij się, bo tam coś wręci na kuchni. Ja. Pięknie dziękujemy, co wszyscy tutaj przyszli licznie nas odwiedzić, posłuchać. Są my fest radzi, zapraszamy na zaś kiedyś, a jak chcecie nas, że tak powiem, na żywo, to my mamy swoich kierowników, do nich się zgłaszać, umawiać się, bo my mamy, wiecie, taki specjalny zeszyt i tam mamy, tu my są zajęci, tu my są zajęci, nie, to trzeba prędko przyjść i na last minute się zapisać do nas. A tak dziękujemy wszystkim, elegancko i pięknie.
Ja też wam dziękuję, żeście przyszli, a przede, słuchajcie, muszę tak powiedzieć.
Gdyby, gdyby nie M O K, dyrektor M O K-u, tu na mój zespół, mój zespół, a nie zespół, no, Koło Gospodyń Wiejskich, co kiedyś przygotowali, no tam te przekąski, ale myślę, że się jeszcze nieraz tu spotkamy. Także do, do zobaczenia, do usłyszenia, do widzenia.
A jak kiedyś piwo rod, dobrze, kiedy do nas wpadł i zasilił nam szeregi.
Dokładnie.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Daj mi na chwilę. Ja długo nie będę, bo widzisz, jak tu sam jestem. Siedzieć mogę, gorzej ze stałem. Kochani, to, co żeście dzisiaj nam zaprezentowali, to powiem szczerze. My jeździmy do teatrów, słuchamy tenorów, zespołów.